Warto tutaj, zawsze odsyłam, różnie oceniam działania Idź Pod Prąd ostatnio bardzo źle, ale te wcześniejsze były dobre i tutaj świetny program klubu, wykład zorganizowany przez Klub Gliwice i wykład Zbyszka Stankiewicza już odszedł do pana Zbyszek, ale, ale świetny, świetna praca, świetny materiał właśnie na temat zrównoważonego rozwoju. Jeśli ktoś chce się zapoznać, taki mieć pierwszy kontakt z tą tematyką, uważam, że to jest jeden z najlepszych materiałów, który wprowadza w tę tematykę. Serdecznie polecam, oczywiście linki w opisie. Ostatnio do tematu powrócił w swoim najnowszym programie Alex Newman i właśnie opowiedział o tym wielkim resecie, o tym wielkim kolejnym przekręcie, który jest szykowany. Tutaj lekka dygresja. Idź Pod Prąd niecały miesiąc temu, a konkretnie Paweł Chojecki kłamało, że Alex Newman i John Birch Society zmieniają zdanie i skłaniają się do tej samej oceny sytuacji całego lockdownu, wirusa jak Idź Pod Prąd, że skłaniają się podzielać zdanie Idź Pod Prąd na, i ocenę sytuacji na ten temat. Jest dokładnie odwrotnie. Alex Newman to po raz kolejny potwierdza. Wysłałem mu informację na ten temat, że taka narracja została przedstawiona w Idź Pod Prąd, oczywiście z linkami, z informacjami. Nie wiem, co z tym zrobi. Ja tam nie będę więcej go dręczył. Chciałem go tylko poinformować, żeby wiedział, w czym, w co jest zmieszany. To tak.